Powiat wałecki zorganizował konferencję naukową z okazji osiemdziesięciolecia przełamania wału pomorskiego. W Wałczu przez dwa dni gościła między innymi delegacja z partnerskiego powiatu Vorpommern-Greifswald.
Mamy dwudziestoosobową reprezentację z Niemiec i około stu dziesięciu nawet, można powiedzieć, dzisiejszych uczestników tego wydarzenia, bardzo pozytywnego, dzięki któremu staramy się łączyć prywatne muzea i, i muzea nasze, które zaczynają współpracować.
Aby wspólnie zachować historyczne dziedzictwo, a takich obiektów na terenie wału pomorskiego jest sporo.
Nie wszystkie są jeszcze w tej chwili zagospodarowane. My jesteśmy właściwie jedyną jednostką samorządową, która na terenie Wału Pomorskiego działa. Oprócz Izby Pamięci w Mirosławcu oczywiście. Pozostałe to są obiekty prywatne.
Stąd spotkania i rozmowy, tym bardziej, że na znaczeniu zyskuje także turystyka militarna.
Dzisiaj tak naprawdę ta historia i nauka bez turystyki w wykonaniu muzeów no, właściwie nie istnieje. Musimy więc siły połączyć, aby to wszystko jak najlepiej dla wszystkich zwiedzających jak najlepiej działało.
Strona niemiecka chciałaby włączyć grupę warowną Cegielnia do Europejskiego Szlaku Kulturowego Zabytków Fortecznych.
Ja, wir haben gerade Gespräche geführt, vor allem mit dem Museum hier ähm, als, als führenden äh, Kopf.
Tak, prowadziliśmy rozmowy z tym muzeum jako wiodącym tu i to było wyzwanie.
Das ist ähm, eine, eine Herausforderung, weil viele unterschiedliche Eigentümer mit verschiedenen Interessen ähm, den Pommernwall präsentieren.
Wielu właścicieli, którzy mają różne interesy, chce się zaprezentować w ramach programu Pomerania.
Aber wir suchen einen Weg, um den Pommernwall in
Szukamy drogi, żeby włączyć to na stałe w kulturę.
Co zdaniem przedstawicieli szlaku może stać się już w tym roku. Władzom powiatu wałeckiego zależy na tym, aby taka konferencja naukowa stała się cyklicznym wydarzeniem.